Cześć! Dziś starcie dwóch laserów liniowych. Z jednej strony mamy budżetowy CIGMAN C M pięćset pięć, który otrzymałem od sponsora, a z drugiej profesjonalny BOSCH G L L trzysta osiemdziesiąt. Zobaczymy, jak sobie poradzą, a co ważniejsze, jak pomogą mi wyrównać teren na mojej działce.
Cześć wszystkim, dzisiaj niecodziennie, to troszkę innego miejsca niż moja działka. A to dlatego, że otrzymałem pewną paczkę od firmy CIGMAN. Jest to oto taki prosty laserek yy, razem ze statywem w ładnej paczuszce. Nie jest to może profesjonalny laser, ale zostałem poproszony o to, abym go przetestował i użył przy jednym z moich projektów. I tak się składa, że akurat jest pewna praca, którą mógłbym przy tym laserze wykonać. Na działce chciałbym troszkę wyrównać teren, złapać wspólny, wspólny poziom dla różnych miejsc, więc myślę, że do tego typu pracy ten laser się sprawdzi idealnie. Dlatego już wkrótce wybieram się na działkę, zabiorę ten laser, zabiorę swój stary laser Boscha i sobie porównamy, który się lepiej sprawdzi. Więc zapraszam do oglądania.
Zbliżam się do osiągnięcia dwóch tysięcy subskrybentów i postanowiłem, że czas to uczcić razem. W tym odcinku przygotowałem coś ekscytującego – konkurs. Nagroda? Ten fantastyczny amatorski laser CIGMAN C M pięćset pięć. Upewnij się, że obejrzysz wideo uważnie, aby poznać wszystkie szczegóły dotyczące tego, jak wziąć udział w konkursie. Krótka uwaga. Ze względu na logistykę nagrodę mogę wysłać tylko do U S A, Kanady i Europy. Cel jest prosty. Muszę określić wysokie i niskie punkty na mojej działce, aby przygotować się do kolejnych etapów projektu. Zobaczmy, jak te narzędzia poradzą sobie z tym zadaniem. CIGMAN C M pięćset pięć oferuje poziomą wiązkę trzysta sześćdziesiąt stopni, regulowaną jasność i akumulator wielokrotnego ładowania. Z kolei BOSCH G L L trzysta osiemdziesiąt to profesjonalne narzędzie, znane ze swojej precyzji i niezawodności. Na mojej działce geodeta zaznaczył punkt zero domu na słupku ogrodzenia. Chcę, aby poziom gruntu znajdował się on zero przecinek pięć metra poniżej poziomu podłogi. Korzystając z poziomicy laserowej, zmierzyłem odległość od wiązki lasera i zacząłem wbijać drewniane paliki, które wskażą pożądany poziom ziemi na całej działce. Pierwszy test – widoczność w świetle dziennym. Obaj producenci twierdzą, że mają doskonałą widoczność, ale sprawdźmy, jak radzą sobie na odległości pięciu metrów.
Obie poziomnice miały trudności z widocznością w bezpośrednim świetle słonecznym, ale czerwona wiązka Bosch wydawała się nieco wyraźniejsza. Co ciekawe, CIGMAN sprawdził się lepiej, jeśli chodzi o automatyczne poziomowanie w wietrznych warunkach. Jeśli myślisz o zakupie tego narzędzia, mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Zostawiam link do oficjalnej strony, gdzie możesz je kupić w naprawdę świetnej cenie. Nie przegap okazji. I tak zakończyłem dzień. W jasnym słońcu oba promienie lasera były trudne do zauważenia na odległość większą niż pięć metrów. Szybko sprawdziłem ich widoczność wewnątrz blaszaka. Warto dodać, że żaden z tych laserów nie jest specjalnie zaprojektowany do pracy na zewnątrz. W pochmurny dzień warunki były znacznie lepsze dla lasera. Zobaczmy, jak daleko sięga promień Cigmana. Laser krzyżowy ma magnetyczną podstawę, którą chciałem teraz wykorzystać. Zielony promień był jasny i łatwy do zauważenia, nawet na odległość dwudziestu metrów. Do ogólnego poziomowania sprawdził się świetnie. Używając lasera, umieściłem paliki, aby zobrazować wysokie i niskie punkty na mojej działce. Promień trzysta sześćdziesiąt stopni umożliwił łatwą regulację wszystkiego z jednej centralnej pozycji. Kiedy zaczynałem budować mój dom, myślałem, że potrzebuję czegoś naprawdę profesjonalnego i precyzyjnego. Nie miałem dużego doświadczenia ani w budowlance, ani w pracy z laserem krzyżowym, więc zainwestowałem sporo pieniędzy w sprzęt profesjonalny. Ale teraz, mając już większe doświadczenie i wiedzę, nie wydałbym tyle pieniędzy na Boscha. Wolałbym zaoszczędzić sporą sumę i kupić to świetne urządzenie. Możecie się zastanawiać dlaczego, a odpowiedź jest prosta. Nigdy tak naprawdę nie korzystałem z pełnej precyzji lasera Boscha. Moje pomiary zawsze były trochę niedokładne. Uważam, że dla amatora ten prosty laser jest znacznie bardziej precyzyjny niż zwykła poziomica, a cena w porównaniu do wartości jest niesamowita.
Powiem Wam szczerze, że ten laser troszkę mi się spodobał. No ale powoli zbliżamy się do dwóch tysięcy subskrypcji i jakoś trzeba to uczcić. Natomiast no, też nie może być za łatwo. Umówmy się tak, jeżeli ten film osiągnie dwa tysiące wyświetleń i sto polubień, wtedy oddam laser do jednej osoby, która zostawiła, wylosowanej oczywiście przez program z automatu, która zostawiła komentarz hashtag laser level. Ale y, poza tym kanałem prowadzę również kanał anglojęzyczny dla swoich znajomych, którzy nie mówią po polsku, więc umówmy się, że komentarz trzeba zostawić pod anglojęzycznym filmem na ten sam temat, na temat tego lasera. Link do filmu zostanę, zostawię w opisie tego materiału. Tak więc zapraszam do komentowania, polubienia, no i powodzenia w konkursie.
To, co mi się spodobało w tym laserze, to przemyślany dobór akcesoriów. Sama poziomica laserowa jest starannie zapakowana w wytrzymałą i elegancką walizkę. Magnesy w dolnej części obudowy są super wygodne, umożliwiają szybkie ustawienie. Dodatkowo w zestawie znajduje się statyw i kolejna magnetyczna podstawa, co jeszcze bardziej zwiększa wszechstronność. Poziomica laserowa oferuje regulację jasności, akumulator do ładowania dla wygody oraz kompaktowy, lekki design, który ułatwia jej obsługę.
Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić komentarza, by wziąć udział w losowaniu nagrody. Zwycięzcę ogłoszę podczas transmisji na żywo czternastego grudnia tego roku. Do zobaczenia.